No i dobra, zaczynamy robić. Sprzęt już na wózku jest. Dobra, także podjąłem decyzję, że siatkę będę wkopywał inaczej. Tam wkopywałem wzdłuż ją do ziemi, tak? Wzdłuż i jest gruzem podsypana, piachem przysypana. A tutaj będę robił tak, że tą siatkę, jak tu idzie, wywinę gdzieś tak z 50 cm pod piachem i wysypię ją żwirem z betonem. Tak wzdłuż, nie będę wkopywał po prostu pionowo, tylko ją zawinę, że powiedzmy 50, bo siatka ma metrową, 50 cm będzie po prostu na kołku i tu będzie wywinięta. Wywinięta, przysypana właśnie suchym żwirem takim z betonem, piachem przysypię i tak zrobimy wokoło. Bo tutaj od tej lipy na pewno będą szły korzenie. Dość na pewno jest tutaj rozkorzeniony, te korzenie są na pewno po bokach, dużo jest ich i na pewno tutaj siatki nie wkopię, no nie ma opcji. Tak samo jak tam było, tam musiałem krawężniki właśnie wkopywać, a też mogłem właśnie wkopywać. Są położone i betonem właśnie też połączone tak, a mogłem też właśnie, no nie pomyślałem, bo mogłem właśnie samym betonem ze żwirem wysypać i tyle. I tak jakby zaschło, to no nic nie podkopie się. Oj, tak, no bo jak ktoś będzie kopało, powiedzmy lis, czy tam pies, to on będzie kopał przy siatce, a nie powiedzmy gdzieś tutaj, tak? Czy w tym miejscu. Tylko na pewno będzie chciał się od razu podkopać w tym miejscu, a nie dalej. A jak będzie położona siatka, tak powiedzmy z 50 cm, no to mi się wydaje, że to wystarczy. Tu jeszcze muszę jednego kołka dołożyć. Od tego do tego i tam. Także nie przedłużam, biorę się za robotę. I jak już tutaj coś zdziałam, to pokażę. No i pierwszy taki odcinek wykopany. Trochę się zmęczyłem. Jak widać, tak to się prezentuje. Teraz pójdę po siatkę właśnie i to ją sobie wrzucę. Tutaj powinienem chyba troszkę głębiej wykopać, bo to idzie dość stromo. Tu jest wyżej, tam jest o wiele niżej. Tam na tym słupku. I tutaj muszę jeszcze w tym rogu bardziej podkopać. No bo nawet widzę, jak Jak to jest wykopane. Także jeszcze tutaj troszkę podbiorę. Idę po siatkę, przytakerujemy ją sobie. Bo ja ją tylko na dole przytakeruję, bo i tak na nią pójdą deski do 50 cm wokoło. Także tutaj tylko teraz sobie to podkopiemy. Siatkę wrzucę, pojadę po żwir, wymieszam z betonem sobie, przysypię i zasypuję to z powrotem tym piachem. I tam mi się ta warstwa już sama po prostu, tam powiedzmy wysypię 3-4 cm na tą siatkę. Takie się zbrojenie z tego zrobi, tak? I na to z powrotem ten piach pójdzie przysypać. I tyle. I tak wokoło woliery. Tylko tutaj od tego słupka do tamtego słupka to nie będę tak robił, tylko po prostu wkopię siatkę pionowo. Tak jak na tamtej wolierze robiłem. Wkopię pionowo i tyle. Także zaraz się widzimy, jak już siatkę tutaj zatakerujemy sobie i wam pokażę, jak to wygląda. No i dobra, tak to się prezentuje. Jest pod spodem też już piach ze żwirem wysypany i teraz na to też pójdzie piach ze żwirem. Myślałem, że to tak będzie szybciej szło, a to tak nie idzie. Pod spód wykorzystuję resztki takiej siatki. Tak. Mam takie jakieś resztki gdzieś. Wrzucam po prostu, a tutaj tylko pół metra. Takie jak widać. Idzie tu po długości, lekko się zawija, lekko do góry. I tak to trzeba pójdzie siatka, przepraszam, deski, tak? Także tak to się prezentuje. Teraz przysypujemy to wszystko żwirem z betonem. No i wydaje mi się, że to wystarczy, tak? Żeby coś tu się po prostu nam się nie podkopało. I robimy to wokoło. Kurde, myślałem, że to tak szybko dzisiaj będzie szło. Ale schodzi z tym, tak? Wykopać, przygotować. No jest trochę, jest zabawy z tym. Może, znaczy no na pewno chcę dzisiaj to wszystko obkopać. I dwa słupki tu postawić i tam jeszcze siatkę wkopać. Także no taki mam plan na dzisiaj. Jeśli się uda, no to jeszcze deski będę montował, nie? No ale to zobaczymy, jak to będzie dzisiaj z czasem szło, no bo i schodzi przy tym. Myślałem, że to szybciej będzie szło, ale tak to sobie wymyśliłem. A jednak się przeliczyłem z tym. Także nie przedłużam i biorę się za to. No, powiem wam, że tutaj to mnie przerosło, bo jest naprawdę mega, mega dużo korzeni. Tu jeszcze dwa grube. Zostawiam je. Obejdę je siatką po prostu i tyle.
Wow, no tutaj było co ryć, nie? To jest najdłuższy odcinek ten. Ale wiem, że z tej strony będzie to samo, nie? Będzie to samo, będą korzenie. No ale tu nie jest aż taki długi ten odcinek, ale tutaj no masakra była, nie? Tu i tak nie będę aż do końca rył, tylko gdzieś tutaj będzie słupek, bo tam pod będę dawał. O, musiałem przerwać, bo tutaj będę dawał słupek, a pod, bo tam będzie wejście, dam krawężniki, tak? Obrzeże, tak jak tutaj są położone, zabetonowane i tyle. I tak samo tutaj z tej strony zrobimy, <clears throat> bo tam będzie wejście. Także no biorę się, jadę po żwir, mieszam to z betonem, siatki i muszę ponacinać, bo tam już dużo mi nie zostało. No, jak widać, no jeszcze coś tam jest, ale nie ma dużo tego. Także będę musiał nacinać już z całych i zasypuję to. O, no teraz to powiem wam, że się spociłem. A nie mogę się rozbierać, bo jestem przeziębiony, także no ciężka, ciężka robota dzisiaj przede mną. Ale fajnie będzie się to prezentować. A tu jeszcze musiałem właśnie słupek jeden wstawić. Na razie jest tak zabezpieczony. Także tu jest właśnie ten zabezpieczony. No i widać, jak ona będzie duża, nie? No bo to jest, mówię, ona idzie tak wzdłuż i później idzie płotu tak, tak i tu. Taka z kąta. No ale mam nadzieję, że taką będzie się podobać. Dobra, działamy dalej. Dobra, tutaj już mam wykopane. Tu już ta strona zasypana. Tu już siatki ułożone. Tak się prezentuje. No nie no, nie ma opcji, żeby teraz tu się po prostu lis podkopał, tak? Bo tutaj mamy, no mówię, siatka jest zawinięta, idzie tak. No i tutaj jeszcze jest siatka. No od tego do tego jest 50 cm. Mówię, jak będzie chciał się lis podkopać albo jakiś pies, no to będzie tutaj próbował kopać, a nie aż tutaj za siatką, tak? Znaczy przed siatką. Tylko będzie próbował się w tej linii przekopać. No także się nie podkopie, bo teraz tutaj no jest pod spodem beton nasypany, znaczy piasek, żwir z betonem, z cementem znaczy. I teraz na to znowu nasypujemy żwir z cementem, tak? Także no tutaj ta siatka robi nam tu taki szalunek. Zbrojenie, nie? Nie szalunek, tylko właśnie zbrojenie. To jeszcze jakiegoś kratkę wrzuciłem, także no tak to wygląda. Tu już mamy kopany też kolejny kołek. Tutaj będzie furtka, wejście, tak? Tu jest wejście, no i tutaj jest wejście do jednej woliery, a tu będzie do drugiej. No i tutaj tak mamy pod kątem.
Także no nie wiedziałem wtedy, jak właśnie wam to pokazać. No ale teraz widzicie, że tak to będzie wyglądało. Tu idzie tak z takiego kąta. Tutaj, tu i po linii tam już dalej prostej, nie? Także tak to wygląda. No dziś tylko tą siatkę wkopię raczej, bo jeszcze tam muszę pod płotem. Powiem wam, że no miałem zamiary inne, żeby właśnie tą siatkę wkopać i jeszcze chociaż chciałem deski nabić na 50 cm, ale no nie dzisiaj już naprawdę, bo tym kopaniem to naprawdę się zmęczyłem. Roboty praktycznie nie widać, a praktycznie no cały dzień tu zszedł, tak? Od 10 już tu robię. Także no na takich o szczegółach właśnie najwięcej czasu schodzi. Jeśli właśnie chodzi o takie fundamenty, gdzieś podkopywanie, obrzeża, wkopywanie, no to moim zdaniem tak samo jak tutaj. Jak przy tej wolierze robię, no to tutaj są takie bloczki betonowe właśnie też osadzane. No to najwięcej właśnie czasu schodziło na tych wszystkim przygotowaniu, tak? Tak samo jak tutaj, no. Najwięcej właśnie czasu schodzi przy tym kopaniu, wkopywaniu tej siatki, tak samo jak tam było. No bo to już później mówię, no nakręcam same deski, siatkę naciągam. A jeszcze muszę poprzeczki tutaj porobić u góry, zarys tego dachu, bo na górze też idzie siatka, jak tutaj jest po całości, tak samo tutaj pójdzie. Także mówię, no czasu schodzi z tym wszystkim, nie? Także jeszcze tylko tutaj mi zostało wkopać siatkę od tego słupka do tego tutaj. Ale tutaj już będę wkopywał pionowo. Tak jak tutaj było robione, pionowo wkopuję to drzewo, tylko wytnę, bo one no tutaj no nie przyjmie mi się, to jest za duże. Także to wycinam, to małą zostawię raczej. Zobaczymy, jak uschnie, to też ją wytnę i tyle. Bo nie będzie czasu na pewno na podlewanie jej w lato. Także zobaczymy. Mały zostanie, ten duży wycinamy. Tak samo będzie woliera ta zadaszona tylko do tego miejsca. Od tego kołka do tego kołka. I tylko tu będzie zadaszone. A ten trójkąt będzie odsłonięty. Będzie tylko siatka. Tutaj coś będę chciał posadzić. Może coś pnącego, żeby właśnie tutaj po tej lipie się pięło. No zobaczymy. Ale właśnie będzie po całości tutaj zrobione. Nie jak tutaj, bo tam jest za mało tego trochę dachu, nie? Tutaj dosłownie właśnie będzie jak zasłonięte jak tamten dach. Także no cała jedna blacha, cały jeden arkusz blachy będę tutaj wsuwał.
No i dobra, bierzemy się tutaj za to zasypywanie. Jeszcze tam siatkę wkopię i na dzisiaj już koniec. Dobra, na dzisiaj już koniec. Zmęczony jestem na maksa, powiem wam, tym kopaniem. Tutaj już siatka jest troszkę wyżej, też wkopana. Dałem gruzu, żwir z betonem, z cementem. Tutaj łaty dostawiam. Tu muszę dostawić właśnie łaty, żeby później się deskami złapać. No i tak to się prezentuje. Następnym razem będę deski przybijał. Nie, następnym razem będę tutaj łączył te wszystkie właśnie góry. Będę tutaj konstrukcję pod dach robił, także to będzie następnym razem. Uda się, no to i będę deski nabijał, nie? Jak to się uda już wszystko następnym razem połapać do kupy. No i dobra, na dzisiaj koniec. No także no zmęczony jestem naprawdę. Wyjechany jak koń po westernie, to zostawiłem. Ten kawałek drzewka, ten odciąłem. No i co? No i tak to się będzie prezentować. Tutaj coś się posadzi, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pozdrawiam. Życzę miłego oglądania.